Cześć wszystkim, Marek z tej strony, witam w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj sobie zagramy w Raft, tak? Zawsze mi się myli, czy to jest Raft, czy to jest The Raft, bo w sumie bardziej logiczne by było, żeby było The, ale w tytule nie ma, nie? Nie ma. Dobra, nieważne. <laughs> Gramy dzisiaj, wracamy do starego save'a, ponieważ chcę przećwiczyć i zobaczyć, co zostało dodane w nowej aktualizacji, którą... Kurde, ale agresywna muzyka. <laughs> Nowej aktualizacji, która została dodana dzisiaj. Zaraz sobie szybko przejrzymy changelog, tylko dajcie mi się tutaj schować przed tym okropnym deszczem. Zobaczcie, tak to wygląda. Mamy tutaj update 13, Renovation Update, czyli update renowacyjny, który dodaje dużo nowych, fajnych gadżetów. Na przykład możemy dodawać sobie nowe bloki budowlane. Zobaczcie, że mamy... O, właśnie zauważyłem, że kursor myszy nie jest właściwie skalibrowany. Dobra, będę w takim razie patrzeć na podgląd, żebyście wy widzieli to, na co pokazuję. <laughs> Bo ja w tym momencie kursor myszy muszę mieć tutaj, żebyście wy go widzieli tutaj. Niestety tak to działa i nie za bardzo mogę to zmienić na hop siup, ale z drugiej strony, jeśli to zmienię, to będzie mi się gorzej grało, bo okno gry będzie mniejsze, a tak to jest większe. Nieważne. Dobra, zobaczcie, że mamy dużo nowych bloków, które zostały dodane do gry. Okna między innymi, takie bardziej solidne deski. Tutaj widzę, że to jest, jakby to nazwać, reling, czy to jest poręcze dodane. Mamy nowe dachy i całą masę różnych innych fajnych gadżetów. Bardzo mi się podoba to tutaj. Zobaczcie, że można takie fajne wykończenie dachu zrobić. I teraz jeszcze kolejna fajna atrakcja, że będzie dużo nowych mebli oraz możliwość farbowania sobie tej naszej tratwy, co uważam za bardzo fajną rzecz. O, i teraz tu jest informacja, że wszystkie te dekoracje będą odblokowywane za pomocą paczek, które możesz znaleźć za pomocą detektoru metalu w pływających beczkach i w skrytkach na wyspach. Czy znajdziesz je wszystkie? O, to jest bardzo interesujące. Mamy też tutaj system malowania zaprezentowany. Widać, że możemy sobie wybrać, widzicie, wzorek. Tutaj jest nawet gdzieś to koło. O, jest. Widzicie, że mamy podstawowy kolor, zapasowy kolor i którym wzorkiem chcemy operować. Tutaj mamy różnego typu system budowania zaktualizowany, system malowania z podglądem, jaki będzie finałowy kolor farby pomalowany.
Teraz to jest też coś, czego moim zdaniem brakowało wcześniej w grze, że jak chcemy coś toporkiem usunąć, to ten obiekt się podświetla. Tego wcześniej nie było i to było trochę irytujące. Co my tu jeszcze mamy? A właśnie, zobaczcie, dodali teraz dzikie, dzikie życie do gry. Mamy teraz w grze delfiny, wieloryby, żółwie, płaszczki. Tutaj jeszcze chyba pisali wcześniej, czekajcie, gdzie tutaj to było. Jest informacja... Nie, za daleko pojechałem. Jest informacja, że dodano do gry jeszcze płaszczki, meduzy i ptaki w formie stad dużych, które będą latać i nas podziwiać, że tak powiem. O, to są moby neutralne, które nie będą na nic w stanie zrobić. Tyle, że po prostu sprawią, że świat będzie troszkę żywszy, bo to jest coś, czego brakowało trochę w tej grze, że ten prócz w zasadzie rekina, rekinicy, to w zasadzie nic nie mieliśmy dodatkowo. Kolejna rzecz, to jest coś, co miało się pojawić w kolejnym update'cie z dodającym chapter trzeci, ale ostatecznie autorzy zdecydowali się dodać to już teraz. To jest główna kontrola silnika. Dzięki temu będzie można wyłączyć wszystkie silniki na raz, a nie pojedynczo. Nie będzie trzeba już ganiać na koniec statku, żeby wyłączyć, włączyć silniki. Po prostu będziemy tą wajchą sobie ciągnąć i wszystkie się zatrzymują. Pewnie jedna wajcha będzie od kierunku silników, nie? Że do przodu, do tyłu, a to będzie włączało, wyłączało silniki. To jest bardzo fajna rzecz. Tutaj jest pełny changelog jeszcze wypisany, także jak ktoś chce dokładnie sobie poczytać, to polecam. Dobra, robię takie podstawowe rzeczy, które raz na jakiś czas trzeba tutaj zrobić, żeby mieć zaliczone. Co to takie jakieś dziwne artefakty dźwięku są? W ogóle strasznie wzburzone morze, jak na tak spokojną pogodę. Nie pamiętam, żeby fale tak przepływały po dnie naszej tratwy. Chociaż zadowolony jestem bardzo, bo nasze postępy tutaj są na bardzo zaawansowanym poziomie. Coś, czego zawsze było trudno mi dopilnować w tej grze. I jest bardzo fajnie dzięki temu, bo dużo wydajniej się pracuje. Czekajcie. O, jedzonko zrobione, dobra. Ok, i weźmy sobie w takim razie wodę. Tu jest wypełnij solanką, a tu jest słodka woda. Dobra, ok. O to mi chodziło. Dobra, bateria. Szkoda, że nie ma podglądu z informacją, ile ta bateria jeszcze ma prądu w środku. Trzeba ją podnieść i odłożyć, żeby móc to zobaczyć, ale to pewnie też autorzy będą z czasem dodawać takie drobiazgi. Tu w ogóle nie ma baterii. A tak, bo tu była hodowla zwierząt, które wymarły, bo woda się skończyła. Ale teraz już mamy rury położone i nie będzie z tym w przyszłości problemu. Dobra, przejdźmy się na tą wyspę tutaj, skoro mamy szukać za pomocą detektora metali, to zobaczymy, może uda się coś znaleźć. Dobra. Okej. Za dużo wody. Okej.
Wygląda na to, że tutaj na tej wyspie chyba nie ma nic, co by detektor mógł znaleźć. Także popłyniemy sobie na jakąkolwiek inną wyspę. Zauważyłem, że im większa wyspa, tym większa szansa, że coś znajdziemy na niej. I zazwyczaj na tych największych to nawet kilka potrafi być, co jest też fajne. Dobra. Okej, to... Aha, właśnie, czy my możemy w takim razie zrobić ten mechanizm do podnoszenia, do regulacji silników? Silnik, antena... Nie, nie mamy tego tutaj. Zobaczmy, czy będziemy musieli w takim razie O! Widzę rekina. A! W ogóle jakieś dziwne dźwięki mi się robią. Słyszę takie, nie wiem jakby to nazwać, popierdywanie dźwięku, wiecie, że się robi, jakby się przycinał. Jest bardzo to dziwne strasznie. Znaczy, co ja miałem zrobić? A, miałem iść do warsztatu, do stołu naukowego i podejrzeć, gdzie on teraz jest? <laughs> Tuż przed zakończeniem ostatniej serii poprzestawiałem mocno tutaj na tratwie wiele rzeczy i ja już nie pamiętam, co jest gdzie. Oj, patrzcie, udało się. Inwentarz, już mamy to odblokowane, także nauczmy się. I mamy tutaj Engine Controls. Zobaczcie, potrzebujemy 6 odpadków, 6 sztabek tytanu, 2 śruby i jeden układ scalony. 6 sztabek tytanu to jest dosyć kosztowny materiał. Odpadki, gdzieś tu miałem odpadki, dobra. Raz, dwa, cztery, dobra. Dwie śruby. Zdaje się, że tu mamy szafki z tymi zaawansowanymi materiałami. Dobra, są dwie śruby. 6 sztabek tytanu, idealnie, po prostu, <laughs> idealnie. A czy nie mamy żadnych płytek scalonych, gotowców? Wygląda na to, że chyba nic nie mamy. Nie fajnie, bo będę musiał w takim razie zrobić. Z czego się je robiło? Układ scalony. Halo. Ładowarka do baterii. A to już mamy. Jest. Układ scalony się robi z jednego kawałka miedzi, dwóch kawałków miedzi, przepraszam, 5 kawałków plastiku i jednego tego cuda. Ok. Przydałby się w takim razie jeszcze możliwość sterowania kotwicą za pomocą tych dźwigienek tutaj, które właśnie wstawiamy. Tak sobie teraz myślę. Rozumiecie, żebyśmy mogli kotwicę podnieść i opuścić, nie schodząc z tego miejsca. Moim zdaniem to byłoby bardzo korzystne. Ale z drugiej strony i tak nie jest źle, jeśli mamy coś takiego. Ok, tym włączamy i wyłączamy. Odwrócę to na drugą stronę, bo odnoszę wrażenie, że chyba tył naprzód to postawiłem. Dobra. Ok, to jest kierunek. To jest włącznik, wyłącznik. Ok. Aha. A jak na drugą stronę? Nie mam zielonego pojęcia, czy... Dobra, podnieśmy kotwicę i zobaczmy, jak to w takim razie będzie się sprawowało.
Głęboko. <laughs> Okej, włączamy silniki i odwracamy kierunek. Ale super to działa. Ale motyw, bardzo mi się podoba. Jestem zadowolony niezwykle, bo chodzi o to, że wiecie, ta gra ma multiplayer, nie? Ale w multi zazwyczaj grywam na live'ach, żeby była jakaś interakcja z wami, moi drodzy. A tak po prostu jak nagrywam sobie te odcinki, to zawsze siedzę sam. I ganianie do tych silników tam to jest trochę frustrujące jednak, irytujące. Dobra, płynę do jakiejkolwiek innej wyspy i zobaczymy, czy uda nam się znaleźć jakąś większą, żebyśmy mogli poszukać jakichś materiałów, które da się wykryć za pomocą radaru i może uda się odblokować w ten sposób te rzeczy, o których oni tam pisali, te dekoracyjne. A właśnie, w takim razie zerknijmy sobie jeszcze w młotek. I... Nie, tu nic nowego nie widzę. To są wszystko rzeczy, które już były. A nie, patrzcie, są już tutaj te dachy. Okej. Znowu leci ta kaseta z heavy metalem, czy jakimś tam death metalem. Są daszki, tak to wygląda. Okej, czyli będziemy potrzebowali teraz dużo, bardzo, bardzo dużej ilości drewna. A, dobra, już się zmieniła stacja. O, tu jakaś wyspa jest. Ciekawe, że nie ma jej na radarze. To jest trochę dziwne. Nie jest to wyspa, do której wcześniej zaplanowaliśmy płynąć, ale jest po drodze, więc postanowiłem się zatrzymać i spróbujemy pomachać tym radarem, wykrywaczem metali raczej, nie radarem. Dobra, kotwica. I zobaczmy w takim razie. O, proszę bardzo. W takim razie, gdzie to może być? Muzyka jak zwykle przyjemna. Brakowało mi muzyki z tej gry. Ona jest strasznie monotonna, bo jest w kółko 3, 4 te same utwory, co potrafi być trochę męczące. Ale sama w sobie muzyka jest bardzo dobra i bardzo ją lubię w tej grze. Dobra. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie to może być. O! Dobra. Dobra, coś znaleźliśmy. Dobra, coś się udało znaleźć. Nie. O, jestem rozczarowany. Liczyłem, że trafimy już jeden z tych przedmiotów, których poszukujemy, a jednak nic nie było. Się zastanawiam, czy tu się zatrzymać na jakiś czas i nie pozbierać sobie trochę zasobów. Ale z drugiej strony nie chcę tracić za bardzo czasu, Bo bardzo chciałbym zobaczyć te nowe mechaniki, które zostały. O, może tutaj coś będzie? A też nic nie było. Bo pisali, że w beczkach będą te dodatkowe przedmioty do odblokowania, bo nie wiem, czy pędzel możemy już sobie teraz zrobić, nie? I tą farbę. I zobaczmy, czy tutaj gdzieś tego nie ma w spisie przedmiotów. Nie, ja tu nic nowego nie widzę. Może w meblach? Nie, w meblach też nic nie ma. Zegar były, stoły były, półki były. Chociaż farba i malowanie, one już kiedyś były, wydaje mi się, nie? To nie jest tak, że to jest jakaś kompletna nowość. Chociaż wcześniej... Czekajcie, odpadki, kamień, pióra, dobra. Chociaż wcześniej one były w takiej troszkę prostszej formie, wydaje mi się. A teraz oni pewnie ten mechanizm cały rozbudowali mocno. Dobra, stwórzmy w takim razie trochę... Płyn do farb to się nazywa. Aha. Mam tu gdzieś jakieś gotowce lin? A, są. Dobra. Dobra. I tutaj mamy pędzel, trzy piórka są potrzebne. Gdzie ja mam piórka? Ktoś pamięta, gdzie ja je chowałem? <laughs> Nie pamiętam kompletnie, co ja w której skrzyni <laughs> miałem. Potrwa to trochę, nim sobie wszystkie te takie detale przypomnę. Musicie mi wybaczyć. O, dwa mam tylko. O, kurczę. A przecież tutaj chyba w gniazdach mew chyba można je zbierać, nie? A, dobra, było jedno. Są trzy. Dobra, idealnie. Okej. Zróbmy sobie w takim razie ten pędzel frędzel i zobaczmy, czy to... A, jest! Patrzcie. Dobra, zróbmy sobie w takim razie ten wzorek i tutaj kolor główny zróbmy taki. Tutaj zróbmy sobie... Aha, tego nie mogę włączyć? A nie, można, można. Dobra, okej. Zobaczmy w takim razie. A, farb nie mamy. Musimy jeszcze zrobić farby. Dobra, a jak się robi farby w takim razie? Wytwarza barwniki z kwiatów. Jest napędzany wodą. Okej. Barwniki z kwiatów. Jest coś, jest coś, jest coś. Udało się coś złapać. Dobra. Jakieś powiadomienie jeszcze do tego dostałem. A, jest tutaj, dobra. I coś podnieśliśmy, jest. Paczka. Ciekawe, co jest w środku. Okej, a co my możemy z nią zrobić w takim razie? Aha, musimy ją otworzyć. Okej. Potrafisz stół. Okej, czyli potrafię teraz stół. O, kolejna paczka.
Teraz potrafię cytat motywacyjny, motivational quote. Okej, tylko czym się je robi w takim razie? Zerknijmy. A właśnie, patrzcie, teraz tak działa ten system podświetlania obiektów. Bo wcześniej waliliśmy tym toporkiem tak trochę na ślepo i nie zawsze można było być pewnym, co się kliknie. A teraz zobaczcie, że dokładnie widzimy, który obiekt zniszczymy, jeśli użyjemy toporka. Co jest bardzo fajną rzeczą. Dobra. Zobaczmy w takim razie tutaj tego nic nie będzie. Trzeba uważać, bo tam patrzcie, kolejna kanciasta skrzynia jest, w której możemy następny przepis znaleźć. Dobra, mamy motivational quote. Zróbmy sobie go w takim razie. I tutaj były... Aha, tu są stoły i zobaczcie, że możemy sobie zmienić tutaj na ten okrągły stół. A, to jednak zwykła beczka. Ale lepsza taka niż żadna. Dobra. Tutaj dorzucę trochę. I wezmę jeszcze tamtą beczkę, tylko musimy trochę kurs skorygować. Aktualnie nie płyniemy na żaden cel i zastanawiam się, czy przed nami się... A, jednak pojawiają się jeszcze przed nami jakieś wyspy. Dobra, to popłyniemy sobie na nią. I tylko wyprostujemy kurs. O, ta przeszłaby bokiem. Idealnie. Dobra, poszukajmy sobie miejsca na ten półokrągły stół. Aha, w ten sposób to jest rozwiązane. Idealne miejsce na śniadanie, zobaczcie. <laughs> Później będę musiał tutaj barierki jeszcze porobić, żeby to jakoś wyglądało. Stół ma tą samą teksturę co podłoga, więc nie wygląda to dobrze. Przydałaby się już teraz ta farba, ale póki co jeszcze nie wpadłem na to, jak ją zrobić, także musimy chwilę poczekać z tym ambitnym planem. Zróbmy jeszcze ten numer z tym cytatem. Cicho. Nagle się taka głośna muzyka zrobiła. Dobra, przyciszmy sobie troszkę. Zawsze musi być ta, 25. <laughs> Good things come to those who float. Czyli dobre rzeczy zdarzają się tym, którzy się utrzymują na wodzie, mówiąc tak w takim dosłownym tłumaczeniu. A to jest, jak to się nazywa? Parafraza powiedzenia all good things comes to those who wait, czyli wszystko dobre przytrafia się tym, którzy czekają. No cóż, jeśli coś jest możliwe, nie? To tak jest w fizyce, w matematyce prawdopodobieństwa. Jeśli coś jest możliwe, to choćby, to nawet jakby było nieskończenie nieprawdopodobne, szansa, wiecie, na to, żeby to się zdarzyło, jest nieskończenie, nieskończenie mała, ale jest, to wcześniej czy później to się wydarzy, nie? Także jeśli ktoś będzie dostatecznie długo czekał, to wcześniej czy później mu się przytrafi to, na co czeka. No i mamy kolejną paczuszkę.
Co tym razem? Obraz. Nauczyliśmy się robić obraz. Zobaczmy, gdzie on tutaj jest. A jest obraz. Potrzebujemy złoty barwnik oraz gwóźdź. Dobra, z gwoździami nie ma problemu. Gorzej jest z tymi barwnikami. Bo nie wiem, czy to jest do tego jakaś maszyna potrzebna, żeby to robić, czy jak? Zobaczmy, co to w ogóle jest? Przewód paliwowy. Aha, dobra, to już przerabialiśmy skrzynię. Rafineria biopaliwa, ładowarka do baterii, linka. Kurczę, nie widzę tutaj nigdzie. Filtry, elektryczny filtr, tak, to już mamy. W zasadzie mamy wszystkie rzeczy, które się da zrobić, to już mamy zrobione. Czyli... Nie mam pojęcia. Ja chcę wyjść. No. Okej, żeby nie tracić czasu, odstrzeliłem ptasiora na wyspie, na którą dotarłem. I postanowiłem, przy okazji też dzika rozwaliłem <laughs> lokalnego. I teraz możemy sobie w spokoju pozwiedzać i poszukać detektorem skarbów, chociaż robi się już noc i zastanawiam się, czy to jest dobry pomysł, żeby się tu kręcić, ale z drugiej strony nic nam nie grozi w sumie. Dobra, przeszukam sobie takie standardowe lokacje, które tutaj są do przekopania i tak dalej, i przeorania. Ta ziemia się też przydać może, chociaż nie wiem, czy w ogóle. Na pewno grzybki się przydadzą i różne inne atrakcje. Także co się da, będę jednak zbierać. Piasek bym wolał niż ziemię, szczerze mówiąc, bo z piasku więcej zastosowań na tym etapie rozgrywki już będziemy mieli niż z ziemi, ale okej, dobra. O, tu nic nie ma. A, tu się na górę chyba wchodziło, nie? Czy mi się wydaje? Ech, nie. Chyba nie. Albo, o właśnie. Ha! Wiedziałem, że tutaj jest jakaś niespodzianka na nas czekająca. Dobra, udało się coś podnieść, ale... A, właśnie, to jest paczka, którą znalazłem wcześniej w wodzie. I co znaleźliśmy? Świecznik. O, romantyczną kolację będziemy mogli przygotować. Fajnie. Nie wiem, czy w ogóle coś widzicie, ale tutaj jakieś paczki mi wypadły. Wyrzucam nasiona, bo tych mam od groma w bazie. Coś można by zjeść, na przykład te malinki. I spróbujmy popodnosić te rzeczy. To jest sztabka metalu, to tym bardziej warto byłoby to podnieść. Dobra. I kolejna paczuszka. I co w niej tym razem możemy znaleźć? Lampa wisząca. O, te lampy wiszące będą ślicznie wyglądać, jak je tutaj rozstawimy na tej naszej krypie pływającej. Dobra. Zdaje się, że tam w tej jaskini, w której byliśmy wcześniej, jest ten, bo zaraz jak z niej wyszedłem, to radar pokazywał prawie maksymalny pasek. I zacząłem się kręcić po okolicy i nagle odczyt zniknął, więc sugeruję to, że... O, widzicie?
O, proszę bardzo, kto by pomyślał. <laughs> No, ostrożnie. Uwaga. Dobra, i co mamy? Miedź i ruda metali. Dobra, wyrzucam to, bo mam tego dużo. I wyrzucam kamienie, bo też mam ich dużo. W sumie tą głowę ptasiora też mógłbym wyrzucić i wtedy bym miał z głowy. A, chociaż w sumie to powiem szczerze, ta głowa dzika mi się mniej podoba. Co to jest? Omlet z grzybami. Dobra, to na pewno też mam już. To załóżmy sobie głowę ptasiora, bo ta wygląda dużo fajniej. <laughs> Ciekaw jestem, czy przestrzeń w tej grze jest zawinięta. Czyli jeśli byśmy w jednym kierunku płynęli cały czas, to czy wcześniej czy później wrócimy do punktu, z którego zaczęliśmy podróż, czy też może na przykład układ tych wysp jest losowy cały czas i one się spawnują i respawnują i despawnują w miarę jak się poruszamy po świecie gry. Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Trzeba by kiedyś to sprawdzić. Jak ja bym był programistą tej gry, to szczerze mówiąc, ja bym zrobił tą drugą opcję, że lokalizacja tych wszystkich wysp jest losowa i że zmienia się za każdym razem, gdy na przykład idziemy spać, ponownie uruchamiamy grę albo coś w tym stylu. Wtedy to byłoby dużo ciekawsze moim zdaniem, niż gdybyśmy mieli zafiksowane na stałe te rzeczy. Chociaż z drugiej strony zdaje się, że jak uruchamia się grę, czekajcie, tam jest jakaś wyspa po prawej, to zdaje się, że losowany jest seed, czyli ziarno świata, a jeśli jest ziarno świata, to znaczy, że wyspy chyba jednak są zafiksowane, jeśli chodzi o ich pozycję. Dobra, póki sobie tam płyniemy, przejrzyjmy sobie w takim razie jeszcze te bloki dekoracyjne, które się mogły pojawić. Bardzo mnie ciekawią te lampki, zaraz sobie chciałem je przejrzeć. Zobaczmy jeszcze tylko ten świecznik, jak to wygląda. Aha, to taki malutki świeczniczek jest po prostu. I co, można ten zapalić i zgasić tą świeczkę? To można zgasić? Chyba nie. No dobra, okej. W porządku. Potrzebujemy trochę śmieci. Gdzie ja tutaj te śmieci miałem? Plastik raczej, co ja gadam. I zobaczmy to, bo to jest szczególnie interesujące dla mnie. Aha, to jest takie coś. Ja myślałem, że to będzie w formie takiej liny jak ta lina i że będzie można sobie wtedy na przykład rozwieszać to i decydować, gdzie to ma wisieć. A tak to możemy sobie zrobić tylko to... Czekajcie, odruchowo z scrollem próbuję to obrócić. A tak... Ale i tak to fajnie wygląda. Jakby tak zbudować ich więcej, to można by zrobić całkiem fajną, romantyczną przestrzeń, <laughs> w której można by sobie pomieszkać. Dobra, kojarzę tą wyspę bardzo dobrze. Wielokrotnie już tą wyspę, czy taką wyspę odwiedzaliśmy, także sobie na niej się zatrzymamy. Tam na górze chyba jest paczka zawsze. Trzeba tylko do niej doskoczyć.
Okej. Hop. Dobra. O, kolejną paczkę podnieśliśmy. Fajnie. Zobaczmy, co jest w środku. Stojak na drewno. O, to brzmi intrygująco. Au! Okej. Dobra. Nie, w tamtą stronę. Wytrzymaj, moja wierna łopato, zaraz... O, ostatnio <laughs> idealnie starczyło na ostatnie kliknięcie, ale cudnie po prostu. <laughs> Już się bałem, że będę musiał lecieć na tratwę, żeby naprawić łopatę, zrobić nową łopatę raczej, co ja gadam. Dobra, lecimy dalej w takim razie na następną wyspę. Tutaj mi się nie chce zatrzymywać na dłużej. O, parę dobrych, widzę, tutaj rekwizytów znaleźliśmy przy okazji. Dobra, pyk, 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 pyk. Muszę przyznać, że zbieranie tych przedmiotów z tych pułapek jest bardzo satysfakcjonujące i dużo fanu daje to zawsze. Czekajcie, wstawię tylko to, odblokujemy to i paczkę będę sobie już rozpakowywać, jak będę w drodze do następnej wyspy. Czy to dobrze widziałem, że tam tratwa jest? Tak, widzicie? Przy samej lewej krawędzi ekranu. Jak się na wprost na to patrzy, to tego nie widać. Dobra, to sobie tam popłynę. Szybko, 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 zanim wpadniemy na tratwę. <laughs> Haha, udało się. Dobra, i czy my płyniemy cały czas? Ciekawe, bo te tratwy toną, jak się na nie wejdzie. Ale dopóki widzieliście, dopóki na nią nie wszedłem, to ona nie chciała się zanurzyć. Dobra, i mamy skrzynkę. Super. I kolejną paczkę. Bardzo fajnie. Tu jakieś przepisy jeszcze trafiliśmy. Sobie chciałem zobaczyć tylko, czy ich przypadkiem nie mam. Gdzie ja teraz mam kuchnię? Tam. Dobra, tą mam w dużych ilościach. I kompot owocowy. I... Tak, jest. Dobra, to nie potrzebujemy tego w takim razie. Dobra. I zobaczmy. Aha, tutaj jeszcze jest to. I zobaczmy w takim razie jeszcze te dwie paczki sobie na koniec. Nie rozkminiłem jeszcze, jak działa farba. Krzesełko i globus. O, krzesło i globus. To brzmi fajnie. Zobaczmy. Nie wiem, jak działa ta farba i to jest coś, co mnie trochę smuci, bo chciałem się tym pobawić. Dobra, tu musimy mieć farbę. A, właśnie, tu jest ten stojak na drewno jeszcze, zobaczcie. Ale taki malutki. Taki knypek śmieszny. Aha, i to tylko tyle, że to wygląda. Ja myślałem, że to będzie miało jakąś bardziej praktyczną funkcję. No dobra, ale to i tak fajnie. Dużo tych bloków dekoracyjnych pododawali. Co tam było jeszcze? Globus był i coś jeszcze było, nie? Tylko tego tu już nie widzę, zapomniałem. A mam tak dobrą pamięć, że nie przypomnę sobie teraz, co to był za <laughs> przedmiot. Ojejku. Nie pamiętam, co to był za obiekt. Kurczę.
Ale ja mam ser szwajcarski zamiast mózgu po prostu. No dobra, trudno, wiecie, będę już kończyć na tym dzisiejszy odcinek, bo i tak już nie mam tak dużo czasu, żeby nagrywać dłużej, a i zrobiliśmy bardzo dużo, najwyżej zrobimy sobie jeszcze jeden odcinek, jeśli macie ochotę. Mam nadzieję, że niedługo autorzy wydadzą update do tej gry, żebyśmy mieli więcej do roboty i kolejny chapter będzie dodany, bo byłoby bardzo miło sobie jeszcze posiedzieć, pograć trochę. A w przeciwieństwie do niektórych youtuberów nie mam aż tyle fantazji, żeby robić 300 odcinków z gry, gdzie na przykład możemy tylko pływać pojedynczą małą tratewką i nawet na wyspy się nie da wchodzić, bo wiem, że tacy są i tak robili. Ja bym z tego siebie nie wyprztykałbym tego tyle. Ale no to dobra, nieważne. Okej, kończę w takim razie dzisiejszy odcinek. Jeśli ktoś może mi podpowiedzieć, jak się robi farbę, będę bardzo zobowiązany. I do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach już niedługo. Dzięki wielkie, cześć!